No i dobra, w dzisiejszym odcinku będziemy rozpakowywać nowy Joy do 8 i 16 bitowców. <clears throat> Tak się tutaj prezentuje. Pudełeczko, przyjechał nowy. Także do Amigi, do Atari, do Commodore 64. Już go tutaj ładnie otwieramy. Cyk, cyk. Co mamy w pudełeczku? Reklama Skorpiona. Plakat Skorpiona. I tutaj jakieś padziki. To jest coś takiego. Tutaj nie przeszkadzać. Pracuję na komputerze. Zawieszka na drzwi. No i piękny Joy Matt Nuwencja. Warunki gwarancji zgodnie z rozporządzeniem Rady Ministra z dnia 95. O, pudełko tu się coś przerwało, ale to nic. I bierzemy, wyciągamy. Pudełko liche strasznie. No i mamy joysticzek, jak marzenie, do 8 bitów. Także będziemy giercować, sprawdzać. Coś takiego bardzo ładny na przystaweczkach. Tutaj jeszcze tego założymy. Współpracuję z komputerami Atari, Amiga, Commodore 64, 128, Elwro, Spectrum, Unipolbrit oraz Grami TV, Atari i Commodore. Także w tym dzisiejszym takim króciuteńkim odcinku poświęconym nowemu joystickowi MAT to by było na tyle. Także jest sprzęcior, można grać. Zaczynamy. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach poświęconych graniu na Amidze i na pozostałych sprzęcikach. Także będzie się działo. Zapraszam do następnego odcinka. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Hej!